Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj po raz czwarty gramy Friday Night Funkin'. Lecimy week piąty. Ostatnio week czwarty był, teraz piąty będzie i pewnie szósty. Widzowie, w sumie nieważne, bo chciałem coś powiedzieć, ale dopiero jutro to powiem. Sami zobaczycie co, bo to będzie ciekawe. Jutro może być bardzo opóźniony film, może nawet go w ogóle nie być. Chociaż postaram się, będzie wcześniej film. Dobra, co my tu mamy? Go i ją? On z pistoletem celujący do świętego Mikołaja. Dobra. W ogóle u jej widać coś. Wiadomo u kogo. Ej, w ogóle tu jest dużo osób w tle. Jakby tak się przyjrzeć, to... Ty, tam jest Henry the Stickman. Jakby ktoś się pytał, czy będzie yy, w tym roku jeszcze seria z Henry Stickmana, to odpowiadam od razu, że nie będzie serii z Henry'ego. To jest dziwne, bo jest wolne. Dobra, przyspieszyło, więc lepiej. Okej, pierwsza piosenka za nami już. Lecimy drugą i później trzecią. Dobra, ładuj się. Hmm. O, dobra.
Dobra, lecimy z tą piosenką, może mi się uda za... No jakby tutaj też jest trudno, no tak, jest trudno tutaj. Lecimy, może mi się uda za pierwszym, zobaczymy. Jeżeli tak, jeżeli mi się uda przejść to za pierwszym całe. Ej, mamy to za pierwszym. Co jest? What?
Three, two, one, go!
Nie, znowu on, już widzę tą mordę na dole. Co to było na tej choince? Dlaczego wszyscy znikli?
Your skin is freezing. Here, let me help you take it off.
A jak ktoś to... Teraz nie ma świąt.
Feasting with your friends, the perfect way to end all these lonely holidays.
I nie wiem, czemu jest taka atmosfera świąteczna, jak nie ma świąt przecież.
You can take a piece of your rabies and vivisect your mind.
No bo jest środek czerwca. Zaraz.
Snowmen smiling with your teeth. Foreign names created with your meat. That pearly smile. Cut in a thousand slices, bake you till golden brown. Stuff you with spices. Serve to friends around.
To ja zaraz przegram.
Separate you from your eyes, turn girlfriend inside out and burn her fingernails. Soak your hands in Using water, watching as the skin gets softer. See your bones appear dark as snow. Drop further below. You take a piece of your rabies, you can set your mind. And take a peek inside your head and find the world inside. Cut down, slice the meat until golden brown.
Ale chyba mi się uda, widzowie. Sorry, że tak mało gadam.
Fill you with spices. Serve to friends around. Turn the heat on high and will reduce your blood. Boil little boyfriend with brandy and plum.
Ej, dobra, wszystkie trzy piosenki za pierwszym razem w weeku piątym. Ten czwarty był taki trudny. cztery, trzy, siedemdziesiąt cztery procent. Dobra, lecimy week szósty. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy na weeku szóstym. Co to za pikseloza? Nieważne, nie wiem. Na razie idzie dobrze. To jest pierwsza piosenka z trzech chyba. I bo ja niedługo przegrać mogę. Ej, dobrze im poszło teraz. Lecimy dalej. O, zaraz mogę przegrać.
Dobra, mam pierwszą piosenkę z głowy. No raczej. No tak, mam. Tak. To już na pewno, bo nie puszczą teraz żadnej strzałki. Loading. I teraz takie mam pikseloza. Nieźle dla brzydkiego robaka.
Three, two, one,
Łeny. Chyba się wkurzył. Ciekawe, czy mi się uda. Ej, fajna animacja. No dobra, specjalnie to zrobiłem, żeby zobaczyć animację. Że też będzie rozpikselowana. W ogóle czemu ja byłem taki szary, jak zmisowałem? No, widzieliście, widzowie. Hmm, zaraz przegram. No nie. Ej, widzowie, to jest trudne.
Three, two, one,
Ten week szósty. Nie dlatego, że jest rozpikselowane. Ale to też jest w sumie wina rozpikselowania trochę. Ja teraz się total skupiam. I tutaj ostatnio. Teraz tu chyba dednę. Ej, znowu chyba tutaj dedłem, czy nie pamiętam. Dobra, widzowie, małe cięcie i widzimy się znowu w tamtym momencie.
Dobra. Lecimy dalej, widzowie. Dobra, mamy to. Teraz trzecia piosenka. Czemu się zrobiło nagle tak czerwono? Co jest? What the heck? Co się dzieje?
Three, two, one, go!
I nikogo już nie ma. Co? Co to jest? Nie, że pikseloza to jeszcze jakieś... Hmm. To jest trudne. Ja po prostu spamowałem prawie, że. No próbowałem dobrze klikać, ale spamowałem też. No i teraz straciłem dużo H P przed chwilą. No. To będzie bardzo trudna walka.
Hmm, lecimy, widzowie. Nie wiem, no ja klikałem byle co, byle klikać. Dobra, mamy to, widzowie. Let's go, let's go, let's go. <gasps> dziewięćdziesiąt procent. sześćdziesiąt osiem misów. dwieście piętnaście sticków. sto siedemdziesiąt sześć gujów. No i tam już nie, nie ma co pytać. Dobra, week szósty za nami, widzowie. W kolejnym odcinku robimy week siódmy. Plus dokończamy week drugi. Wiem, że trochę z opóźnieniem, ale tak.
Getting freaky on a Friday night yet.
Week piąty i szósty zrobiony. I tutaj będzie week siódmy, ale dopiero w kolejnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Nara.